Berlin, miejsce premiery nowego modelu Mitsubishi Colt, to wzór zrównoważonego ekologicznie miasta. Plan zachowania i powiększenia przestrzeni zielonych stale przekształca to niegdyś przemysłowe miasto w zieloną metropolię. Komfortowo podróżując oszczędnym Mitsubishi Coltem, przekonuję się, że bogactwo zieleni, w tym publicznych parków i miejskich ogródków, jest tutaj integralną częścią stylu życia.
DriveYourAmbition. Mitsubishi Motors.